Czołem myślącym frontowcy. Dzisiaj zaczniemy pojęcie wolności, poczucie wolności. Szczególnie na bazie poprzednich tych protestów, czy nie wiem, trwających, rolniczych i takie wypowiedzi. Niech się państwo nie stawia mi żadnych barier, niech się państwo ode mnie daleko odsunie, ale żebym ja żył godnie. No proszę państwa, wolność Polaka, zadbana jego sraka, bo inaczej tego się nie da określić. Poczucie my, jakie mamy wolności, czyli tak, wolność osobista, nikt się do mnie nie czepia, nikt ode mnie nie chce, ale jednocześnie jest to zabezpieczone, ktoś, Matrix jakiś ma zabezpieczyć, żeby to wszystko było pode mnie, dla mnie i bezpiecznie, tak? Wolność Polaka, zabezpieczona jego sraka. Bo to dokładnie tak wygląda. Jaka to jest wolność? I ci wolnościowcy. Wolność pozorna. Wolność niewolnika, któremu stworzą obóz, jego łagier, w którym on z punktu widzenia osobistego ma zabezpieczone dobra i czuje się w porządku. Jeszcze raz. Wolność o mentalności niewolniczej i pozorna. <clears throat> Zatem, co jest wolnością? Co jest rzeczywistą wolnością? Realną. To jest wolność polityczna. Nie ma żadnej wolności, twojej też osobistej. Jeśli nie ma wolności politycznej, co to jest wolność ta polityczna? To znaczy, że ja obywatel, chyba że jesteś obywatelem całego świata, no to oczywiście wy wyjeżdżacie, szczególnie Polacy, do Stanów i wy się tam cieszycie. Ja tu mam wolno, nic, podatki, tego, no tego. A kim ty tam jesteś? W ramach tego państwa, tak, które ma tam trzysta parę milionów, drukuje dolary, rządzi póki co na razie całym światem i tylko chce mieć ciebie głupa, który pozwoli ci na takie wybory i działania bandyckie na całym świecie. Tak to wygląda. Zderzcie się z tym. Jest zresztą wiele osób, które <clears throat> mieszka w Stanach Zjednoczonych, czy Polacy, czy inni, dokładnie w ten sam sposób określają to, co przed chwilą powiedziałem. <clears throat> Czyli tych pozornych wolności. Wolność polityczna. Gdy możesz sam stanowić o swojej zbiorowości, o swoim społeczeństwie, narodzie i w konsekwencji państwie. Wówczas zabezpieczasz też tą wolność osobistą. Podstawa, kanon. Partia polityczna Front. Tutaj po prostu, jeżeli ktoś tego nie rozumuje, ludzie, znajdźcie sobie różne inne grupy, bandy. Jest tyle tego na świecie. Coś zawsze dla siebie znajdziecie, no nie? I teraz <clears throat> idziemy do rzeczy wykładni zasadniczej. Kochani, mieliśmy takie państwo, nazywała się Polska Rzeczpospolita Ludowa, P R L, tak? I mieliśmy tak, takie państwo, nazywało się Związek Radziecki, Z S R R, tak? Republik Radzieckich i tak dalej, tak? Mieliśmy, były te dwa państwa, tak? W ramach tych dwóch państw Czy P R L był zależny politycznie od Z S R? No pytanie jest proste, prosta odpowiedź. Tak! Był zależny politycznie P R L od Z S R, tak? I to nam się niezwykle nie podobało. No i słusznie, bo tak powinno być. Bo każdy, tak jak powiedziałem, prawdziwa wolność to jest samostanowienie polityczne. <clears throat> Czy jest dalej P R L? Przynajmniej faktycznie, przepraszam, przynajmniej nominalnie, bo faktycznie to jest inna rzecz, załóżmy w różnych tam przestrzeniach. Ale umówmy się, nie ma P R L-u, tak? Umówmy się. No nie ma oczywiście, ale tutaj się nie, już nie umawiajmy. Związku Radzieckiego faktycznie nie ma. Tu jeżeli smrody P R L-u zostały, czy pozytywy P R L-u w tym obecnym państewku, to o tym możemy mówić. Ale jeżeli mówimy o obecnej Federacji Rosyjskiej, to Z S R u tam pod każdym, także terytorialnym względem i tak dalej, nie ma. Tam jest szansa na budowę i buduje się ta nowa Rosja. Naprawdę wspaniałe nowe państwo, no nie? Może komuś to się nie podobać, nieważne. Problem jest teraz, czy my jako Polacy, biorąc pod uwagę, że my jesteśmy niezależni, że <clears throat> o niezależności stanowi wolność polityczna, czy stanowimy takie państwo? Nie zależymy już dzisiaj, jakby nie było, od Federacji Rosyjskiej totalnie, wprost przeciwnie. P R L, Z S R, z przyjaciół, nieważne, dekretowanych czy nie, staliśmy się co dzisiaj? Nieprzyjaciółmi, wrogami, tak? Sami z siebie? Chcieli tego Rosjanie? No nie. Chcieli tego Polacy jako naród? No może nie chcieli. Ale się stało, jak to się u nas, samo się stało. No i się stało. Dlaczego? <clears throat> Bo po-, popadliśmy w tym wypadku pod protektorat Stanów Zjednoczonych, czyli zależność polityczną od Stanów Zjednoczonych. Trzy główne dziedziny, <clears throat> które stanowią o danym państwie, o społeczeństwie, narodzie. Czyli bezpieczeństwo militarne. Komu dzisiaj, jak jesteśmy związani z kim i komu zawdzięczamy bezpieczeństwo militarne? A czy tak, jakie wojska stacjonują obce na terenie naszego kraju, gdzie kupujemy, kupujemy uzbrojenie, gdzie się szkolą nasi generałowie, gdzie ministerek Polskiej Obrony Narodowej lata jak tego pokorny piesek i przyjmuje to, co każą Amerykanie, szkolą i tak dalej. No gdzie? W Stanach Zjednoczonych, tak? Czyli bezpieczeństwo militarne. To są fakty, ocena rzeczywistości realna.
Ja nie oceniam teraz, czy dobrze, czy źle. Ocena zaraz podsumujemy sobie na koniec. Bezpieczeństwo militarne, <clears throat> obecne państwo polskie zawdzięcza, jest związane, jest elementem, nie żadnym NATO. Oczywiście Stany Zjednoczone są filarem NATO, ale w tym wypadku Polska jest totalnie pod względem militarnym podpięta pod Stany Zjednoczone, uzależniona i utraciła w tym zakresie militarnym suwerenność polityczną, tak? Nawet nie podskoczą, <laughs> różne tam rzeczy były i tak dalej. Nasze służby, nasze, nasi, nasi żołnierze, na, nasi generałowie. Słuchajcie, bardzo ważny wątek. Czy pan pułkownik Kukliński jest bohaterem? Wielu będzie miało wątpliwości, bo zdradził swoich kolegów, zdradził oficerów. Przypominam, w P R L-u, reszta sobie zapoznajcie się z tą postacią. Dlaczego? Różne tam były motywy, nie wnikam, nie oceniam. Ale Kukliński zrobił jedną najważniejszą rzecz. Wyciągnął materiały wskazujące na strategię Moskwy w walce w tak zwanej zimnej wojnie ze Stanami Zjednoczonymi, że z państwa pol- polskiego co miało zostać? Jako terytorium zderzenia pustynia. Nuklearna pustynia. Wyciągnął te materiały, przekazał Amerykanom. Nieistotne motywy. Ważny fakt, że świat się dowiedział, jednocześnie my, jakie są w tym wypadku, no i udowodniono, pokazano to na zewnątrz, więc tutaj w szachu byli, był Związek Radziecki, bo no, można powiedzieć Rosjanie, ale Rosjanie są dzisiaj. Bardziej bądźmy precyzyjni. Więc generalicja Związku Radzieckiego była dosyć, dosyć w szachu, wyciągnął te materiały. Czyli pod tym względem był na pewno bohaterem, tak? Czy dzisiaj znajdzie się taki pułkownik generał Kukliński, który wyciągnie od tych Amerykanów materiały i pokaże, co z nami Polakami tu będzie, w ich strategii, co oni zamierzają z wami zrobić? Dlatego mówię z wami, bo mi to ganz egal, no przecież i tak to państwo jest, jeżeli by było tak dalej przegrane. Nie istnieje. Z Amerykanami istnieć nie może, no nie? Czy znajdzie się taki bohater polski oficer, który powie prawdę światu, wam wszystkim? I Rosjanie na pewno jakby dostarczył. Pokażą to, co planują Amerykanie w stosunku do Polski. Zresztą Rosjanie nie muszą tego, oni wiedzą, mówią. Pokazują dzisiaj. Politycy, publicyści Federacji Rosyjskiej. Militarne mamy z głowy, tak? <clears throat> Bezpieczeństwo. Drugi filar suwerenności państwa. Bezpieczeństwo energetyczne. P R L, Z S R. No tak. Zawdzięczaliśmy to Związkowi Radzieckiemu, ale była kasa z tego, tak? No była. Tanio. Się skończyło. Później tak zwana ta niby trzecia, ja nazywam Polska Rzeczpospolita Demokratyczna, źle przechodzi. No to tak to się chyba historia faktycznie określi. Więc No z początku jakoś tam w miarę normalnie, plujemy na Rosję, ale bierzemy, tak? Wszystko jest okej, <laughs> rozwijamy się, tanie surowce w miarę i tak dalej, chociaż nawet no jak podskakiwaliśmy, to określone ceny też później, później były, to rzeczą naturalną. No ale w pewnym momencie nie. Amerykanie widzą, że Polacy muszą być uzależnieni energetycznie od ich mocodawcy. Protektorat polityczny nie pozwoli, nie pozwoli na to, by zakres bezpieczeństwa energetycznego, dostępu do energii leżał w innym ośrodku politycznym. Więc co się dzieje? Zobaczcie. Pierwszy zjadliwy piesek przeciwko Federacji Rosyjskiej w układzie ropy, gazu, wszystkiego, tak? Węgla. No z węglem majstersztyk zrobili, bo nikt tego w Europie nie zrobił. Koszty narobili w miliardy złotych. To był ma- czy, czy wy tego nie widzicie, nie obserwujecie? Jak, nie to, że niekompetentni, jak szaleni ludzie politycznie, jak niebezpieczni politycznie ludzie nami zarządzają. Więc co? Uzależnienie. <clears throat> Zaczynamy. Ropa, Stany Zjednoczone. Gaz skroplony, Stany Zjednoczone. Coś tam, coś tam, wiadomo, norweskie, swego, swego, ale generalnie odcięcie dzisiaj ropy, gazów z kanałów kontrolowanych lub bezpośrednich przez Stany Zjednoczone tworzy Armagedon energetyczny, potem paliwowy, pod tym względem w Polsce, tak czy nie? Stany Zjednoczone zastąpiły dokładnie to z nadatkiem, co było dotychczas w Federacji Rosyjskiej. Czyli jesteśmy energetycznie zależni. Dalej, węgla nie można, fajne projekty w Europie, w Stanach i tak dalej, nie można. I co? Elektrownie atomowe, te rozproszone, małe i te duże. I czyja technologia? No Stanów Zjednoczonych przecież. Tak? Czyli totalne uzależnienie energetyczne państwa polskiego od Stanów Zjednoczonych. Militarne, energetyczne. Dodam, że to militarne uzależnienie oni chcą rozciągnąć na całą Europę. Dzisiaj mają na wiele państw. Zaczynamy od Niemiec, no które wiadomo, że po czterdziestym piątym za mordę trzymają, upokorzyły. I tam Amerykanie rządzą. Niemcy muszą się oswobodzić. Przyjdzie czas, że odzyskają niepodległość, no nie? No właśnie. I będzie trudny czas dla Polski i Polaków. Pamiętajcie, trzeba myśleć wcześniej. Niemcy odzyskają niepodległość od Stanów Zjednoczonych. Oni muszą to zrobić, bo nie będą istnieć. Europa zresztą, gdy będzie zależna od Stanów Zjednoczonych, nie będzie istnieć. Czekają powolna degradacja lub nawet dosyć trudna katastrofa i, i wcale nie taka powolna, szybka, więc Europa zmobilizuje się, podejmie walkę ze Stanami Zjednoczonymi.
Podobnie jest z uzależnieniem energetycznym. Proszę zwróćcie uwagę, jak Stany Zjednoczone wymiksowały całą Europę, szczególnie Niemcy, które chciały być hubem energetycznym Federacji Rosyjskiej, tak? Kto ma energię, ten rządzi. Przerwano to Niemcom. No i trzecie bezpieczeństwo bardzo ważne. <clears throat> Bezpieczeństwo żywnościowe. Ktoś powie, no tutaj chyba nie ma kłopotu. No załóżmy. Smithfield. sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt parę procent uboju trzody chlewnej w Polsce, potężna firma przetwórcza, mięso i tak dalej. I też drób poprzez Kutno to przejęli. Gejszeft oczywiście, Gejszeft, no nie? A kontrolowane przez Stany Zjednoczone na terenie Polski. W ogóle jak się kontroluje chorych polityków, to, to już wszystko kontrolujesz, no ale lećmy precyzyjnie. To Farms czy coś tam, spółka, trzydzieści pięć tysięcy hektarów w Polsce, jest taka, jest taka. Pod względem produkcji ziemniaka, mleka i tak dalej największa, tak? No i zboża. Fundusz amerykański stoi za nią. W tej spółce pan Marek Budzisz jest. To tak, to ten, który tutaj napuszcza przeciwko Rosji i za wszelką cenę Ukraina, Ukraina ponad wszystko, no nie? I federacja z Ukrainą. Tak? Teraz kwestia to, co się dzieje, zobaczcie, więc produkcja zwierzęca kontrolowana. Jeżeli Ministerstwo Rolnictwa, polityka rolna de facto jest kontrolowana przez Amerykanów już. I nieważne, że jesteśmy nawet w Unii Europejskiej. Teraz to, co się na naszych oczach dzieje z produkcją roślinną, zbożami, tak? Co Amerykanie zrobili? Niby tam na Afrykę, jako Afrykę to nigdy nie miało być. Przecież Tygodnik Poradnik Rolniczy, mam ten wywiad, jest w internecie. To Krzysio się zburzył, jak powiedziałem, że to jest ściema, że to jest absurd, że to pójdzie. To chyba było w lipcu, czy coś tam robione. Niewiele ze mną się robi wywiadów, bo tacy ludzie nie mogą być jak ja, przecież wiadomo. Spokojnie, wszystko wyjdzie. Więc co się dzieje w produkcji roślinnej? Czyli Amerykanie, niby, niby ta, ta Afryka i tak dalej, więc bardzo potężne kłopoty w Polsce. To oznacza, że wiele gospodarstw, naprawdę tych małych, bo oni tak, dopłaty, coś tam z tego zboża i tak dalej, zacznie to się nie opłacić. Małych to i trzydzieści pięćdziesiąt hektarów. Więc biorą większe koncerny, większe, duże gospodarstwa, które później są kontrolowane będą przez fundusze amerykańskie i niby pseudoukraińskie. I teraz wyobraźmy sobie dalej bezpieczeństwo żywnościowe. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Nie daj Bóg, Przetrwa Ukraina jako nasz wróg gospodarczy. Zresztą jak ktoś mnie słucha, to wie, że są konkretne wypowiedzi i od dawna to mówię, a teraz bardzo mocno podkreślam, bo to już widać. No cóż, i zobaczcie, Ukraina przejmuje, e, znaczy w jakiś tam sposób w tym scenariuszu, nawet no oczywiście Rosja nie może być pokonana, ale oni sobie tego, że kontrolują część Ukrainy. No kto kontroluje? Niemcy, Unia Europejska? No Amerykanie, tak? I co się wówczas dzieje? To ich kapitały, ich myśl polityczna, ich interesy polityczne są od tysiącleci, nie tylko tam kilkuset lat czy wieków, jak niektórzy mówią, spichrzem Europy. To Ukraina, to te stepy, to te obszary. Zobaczcie, nic się nie zmieniło, tak? W związku z tym Amerykanie kontrolują ten obszar. I jakaś jest Polska, tak? Pod względem więc żywności i też produkcji tej roślinnej. Zejdźcie na ziemię, a szczególnie ci rolnicy nawiedzeni. Będzie tak samo jak z trzodą z tym wszystkim. Sami siebie wykończycie, bo dbacie o własną srakę, czyli o własny interes, że jeszcze wam dają żyć, bo sto, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc hektarów, no nie? I gejszefty sami żeście robili od szesnastego roku, czyli te tak zwane oświadczenie, gdzie szło na rzepak, na kukurydzę, na pszenicę z Ukrainy, a te nasze Hrubieszów, Zamojszczyzna, gospodarstwa rolne, te większe oświadczenie pisały, brały, że to i do lewarów państwowych i tak dalej. Sto lat o tym mówię, no nie? I, i pisały, że, że to jest nasze, no nie, i co? I wtedy wychodzi wydajność tam ile? czterdzieści ton, pięćdziesiąt ton z hektara. Przecież te kwity są do dzisiaj, to wszystko można sprawdzić. Ale mechanizm jest bardzo określony, tego nie można, bo Amerykanie na to nie pozwolą. Bo to w bardzo określonym idzie kierunku. I teraz tak, czyli widzimy, że to Amerykanie, Ukraińcy, poprzez Ukrainę, jakieś te państewko, nie wiem jakie by tam było, nie rozumiem w ogóle tego, ale generalnie byłoby bezpieczeństwo żywnościowe, tak, kontrolowane. Czego więcej jeszcze chcecie? Bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo w tym wypadku energetyczne, bezbe- bezpieczeństwo żywnościowe, no resztę inne i, i zresztą bezpieczeństwo zdrowotne, no to wiadomo, też farmaceutyki i tak dalej. Ale te trzy najistotniejsze. Filary. Więc o jakiej mówimy suwerenności, wolności politycznej? Wolność, suwerenność polityczną musimy odzyskać. W jaki sposób? Bardzo prosty. Dzisiaj Po upadku Z S R R powstała Federacja Rosyjska. Ma te same interesy, te same dążenia, co obecne państwo polskie. Te same kłopoty. Ponieważ podobnie jest poddana tej presji, grozi, problemy grożą z Azji, wyizolowanie z Europy, tak, poprzez politykę Stanów Zjednoczonych. Niestety w tym bierze sprzedajny rząd polski największy udział. To są wspólne interesy, naturalne interesy. Pierwszy raz w historii od wielu wieków pojawia się sytuacja, że jesteśmy Federacja Rosyjska, oczywiście Republika Białoruska, która wspaniałą politykę prowadzi, zrozumiała to. My się tak, że oni się tak podporządkowują i tak dalej, tracą suwerenność. Nie. Republika Białoruska, jako młode państwo, odzyskuje swoją suwerenność, tworzy swoją państwowość dzięki tego typu polityce i nie idąc na konfrontację z Federacją Rosyjską. Natomiast my, <clears throat> naszym interesem gospodarczym, politycznym, narodowym jest właśnie w tej sytuacji, w, kon- w konstrukcji polityki międzynarodowej, gdzie Stany Zjednoczone tak czy owak tracą, muszą stracić swoją kontrolę, zostaną wypchani z Europy, jest jak najszybsza. Oczywiście za państwa wiedzą, doświadczeniem i pozwoleniem narodu. Samo to się nie stanie. Ale to zbiorowość musi przemyśleć, musi do tego dojrzeć, musi wyrwać się z tych okowów ciemnoty, propagandy, napuszczania, że to jest nasz interes. Po stronie rosyjskiej nie będzie większych kłopotów, bo mają naprawdę bardzo skomplikowaną sytuację. Dotyczy to oczywiście Polski, ale także krajów Europy Środkowo-Wschodniej, tak jak Węgrzy to rozpoczynają, powoli Słowacy dołączą. Nie ma problemu. To jest nasza niezwykła szansa. Dziejowa szansa, może od tysiąca lat, na to, żebyśmy potrafili znaleźć swoje miejsce w rzeczywistości, w rzeczywistości dwudziestego pierwszego wieku i na przyszłość. Czyli zupełnie odwrotny kierunek od tego, który dzisiaj jest realizowany. Idziemy totalnie odwrotnie. Oczywiście ku zgubie. Zdecydowanej. Więc teraz tak, żebyśmy, wiadomo, że jak, jak nas kochają i tak dalej, i tak dalej, za wszelką, jako myśl polityczną, jako partię polityczną, front, legalnie działającą w Polsce i tak dalej, to już Państwo wiecie, no nie? I za wszelką cenę y, ich najbardziej interesuje to, żeby nas nie było oczywiście, no nie? Ale my jesteśmy, ludzie są w Polsce, naród jest, który podobnie myśli, który czeka na tego typu rozwiązania. Samo to się oczywiście nie stanie. Państwo musi, musicie mieć odwagę, żeby głosić te poglądy. Musicie mieć odwagę, żeby powiedzieć, że Polacy i Rosjanie dzisiaj mają wspólne sprawy, jak nigdy dotychczas.
Że naszą właśnie wspólną sprawą jest dzisiaj sojusz ten polsko-rosyjski i że interes Rzeczpospolitej leży właśnie w tym kierunku, że zaczęliśmy myśleć. Myśleć interesem narodowym, racją stanu. Takie proste rzeczy, no nie? A nie takim pojęciem rzekomej, niewolniczej wolności, jak na początku tego materiału przedstawiłem.